Witajcie na kanale Wiejska Kurka. Dzisiaj mamy dla Was super wiadomość. Kaczka zniosła pierwsze jajko. Zanim pokażemy jajeczko, zbierzemy jajka od kurek, a na końcu pokażemy jajko od kaczki. Zobaczymy, ile jajeczek zniosły nam kurki. Wczoraj mieliśmy 11. Tu mamy pierwsze, drugie, trzecie, czwarte. Tu mamy kolejne dwa. I tu dwa kolejne. Wszystkich jajek mamy 8 od kurek. A teraz pokażę Wam jajo kaczki. Nie wiemy dokładnie, od której kaczki to jest, czy od bieguski, czy od tej kupnej z giełdy. Dziś rano znaleźliśmy je w gnieździe. Cieszymy się bardzo, bo widać, że będą się zaczynały nieść. Kurki wypuszczone są na trawkę, bo dzisiaj sprzątaliśmy w kurniku. Wymieniliśmy kurkom ściółkę i posypaliśmy wapnem. Chciałbym, żeby kaczki zaczęły znosić więcej jajek, bo chcę zrobić inkubację. Co do tej kaczki nie wiemy, jak jest z zalężeniem, bo kaczor niezachętnie ją depcze. Ale może my tego po prostu nie widzimy. Miejmy nadzieję, że coś nam się wylegnie. Teraz czekamy na perliczki, bo też się trochę odciągają.
Dziś taki krótki odcinek. Dziękujemy za oglądanie. Dziś taki krótki odcinek. Dziękujemy za oglądanie. To na tyle w tym odcinku. Jeżeli film Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję oraz komentarz. Mam też mojego Instagrama, który nazywa się Wiejska Kurka. Pozdrawiam Staszka. Do zobaczenia. Pa i